Do Sejmu, proszę Państwa, trafiło sto pięćdziesiąt tysięcy podpisów zebranych pod obywatelskim projektem ustawy mającym na celu wypowiedzenie konwencji stambulskiej i zastąpienie jej Międzynarodową Konwencją o prawach rodziny. A naszym kolejnym gościem jest prezes Instytutu na Rzecz Kultury Prawnej Ordo Iuris, mecenas Jerzy Kwaśniewski. Dobry wieczór, witam pana mecenasa bardzo serdecznie.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
Zebranie stu pięćdziesięciu tysięcy podpisów wraz z Chrześcijańskim Kongresem Społecznym w czasie pandemii, no muszę powiedzieć, że robi wrażenie. Gratuluję. Projekt teraz pana mecenasa zdaniem trafi do zamrażalki, czy ma szansę na procedowanie i przegłosowanie, co ważniejsze?
No, rzeczywiście zbiórka podpisów <laughs> w samym środku lockdownu była, była poważnym osiągnięciem, ale to była też nieprawdopodobnie szeroka koalicja społeczna, e, łącząca bardzo wiele środowisk chrześcijańskich, obywatelskich, e, prorodzinnych z całego kraju.
Mhm.
E, mamy nadzieję, że projekt e, nie tylko zostanie poddany pierwszemu czytaniu zgodnie z ustawą do końca marca, ale także, że po prostu zostanie szybko przeprocedowany przez prace sejmowe, przez Senat i upoważni prezydenta Rzeczypospolitej do wypowiedzenia konwencji stambulskiej. No, przypominamy, że sytuacja uległa istotnej zmianie w ciągu pięciu lat, kiedy konwencja w Polsce obowiązuje. Dzisiaj już wiemy, że wśród krajów Grupy Wyszehradzkiej jedynie Polska ratyfikowała konwencję. Pozostałe kraje konwencję odrzuciły. Kolejne państwa, takie jak Bułgaria, Rumunia, Węgry, Słowacja, kraje, kraje bałtyckie, odrzucają konwencję jako sprzeczną z, ze zdrowym rozsądkiem po prostu.
Mhm.
Tutaj Trybunał Bułgarski wprost powiedział, że jeżeli konstytucja mówi o kobietach i mężczyznach, a konwencja te pojęcia odrzuca, to po prostu jedno z drugim jest niespójne. I e, pokazujemy jasno, jeżeli chodzi również o po prostu przeciwdziałanie przemocy, instrumenty konwencyjne nie oferują żadnych skutecznych rozwiązań. Państwa, które konwencję wdrażają, charakteryzują się najwyższymi wskaźnikami przemocy wobec kobiet i najniższymi wskaźnikami w Europie zgłaszalności aktów przemocy. No nie chcemy iść ich tropem, chcemy budować nasz własny model, skuteczny model przeciwdziałania przemocy, oparty przede wszystkim na wzmocnieniu rodziny.
W wypowiedzi dla Radia Maryja no, wysoki przedstawiciel partii rządzącej, europoseł Beata Kempa, powiedziała, że stoimy na stanowisku, że należy wypowiedzieć konwencję stambulską, dlatego że będziemy bardzo konkretnym instrumentem do realizacji zamiarów, który ma w zanadrzu Komisja Europejska, więc może to jest jakiś zwiastun jednak dobrych rozwiązań. Państwo, jak rozumiem, złożyliście też propozycję konwencji o prawach właśnie rodziny. Wydaje się, że nie powinno być środowisk, które są przeciwne rodzinie, a jednak spotykacie się no, chyba z wieloma atakami, no, jakimś brakiem wsparcia.
Niestety na poziomie, na poziomie europejskim mówienie o rodzinie, czy mówienie o wsparciu rodziny jest dzisiaj Zbrodnią językową. E, bardzo często nie wolno, nie wolno w ten sposób, nie wolno w ten sposób promować naturalnej jednostki społecznej, podstawowej jednostki społecznej rodziny, pomimo tego, że cały system prawa międzynarodowego i praw człowieka zbudowany jest przecież i budowany jest od ponad siedemdziesięciu lat właśnie w oparciu o rodzinę. Dzisiaj często się o tym zapomina. Ja bardzo się cieszę z tych słów e, pani europoseł Beaty Kempy. E, widzimy też mocne wyrazy wsparcia od bardzo wielu polityków prawicy, którzy czekają na tę możliwość i takie wsparcie społeczne ułatwia bardzo podjęcie tego politycznie ważkiego kroku, jakim jest wypowiedzenie konwencji międzynarodowej. Również w tym kontekście międzynarodowym wypowiedzenie konwencji wskutek inicjatywy obywatelskiej jest o wiele prostsze niż w efekcie działań samego rządu.
Mhm.
Stąd też tak właśnie postrzegamy tę inicjatywę i to szerokie poparcie społeczne dla tej inicjatywy, po to, żeby ułatwić podjęcie tych politycznych kroków, żeby pójść w ślady Węgier, żeby pójść w ślady Słowacji, które wprost powiedziały, konwencji nie ratyfikujemy jako sprzecznej z tożsamością narodową, tożsamością chrześcijańską, a i też po prostu nieskutecznej dla realizacji celu, który deklaruje jej tytuł.
Mhm. O samej, niech, niech najpierw ta konwencja faktycznie zostanie wypowiedziana, a później może będzie jeszcze okazja się umówić na rozmowę już o samej konwencji o prawach rodziny, która wydaje się jeszcze bardziej znacząca, ale bo mamy jak zwykle niewiele czasu, a chciałbym też chwilę porozmawiać o samym instytucie, który, którego spotyka wiele ataków z różnych stron za waszą działalność, bo ja jednak uważam, że no to był wyjątkowy, bardzo pracowity rok dla całego instytutu, którym pan kieruje. Wasza praca została także zauważona no, w przesiąkniętym tym lewicowym, a nawet takim marksistowsko-komunistycznym myśleniem Parlamencie Europejskim. Z których inicjatyw podjętych przez Ordo Iuris pan mecenas najbardziej jest zadowolony i dumny, który uważa za najważniejsze?
Ilekroć ktoś mnie o to pyta, zawsze mówię, że ponad pięćset spraw, tak, ale, ale ponad pięćset spraw indywidualnych, które podejmujemy.
<laughs> Wszystkie.
To jest taki najbardziej bezpośredni efekt nas-, naszego działania. To są w większości sprawy dotyczące dzieci, które są odbierane z domów bezzasadnie. W Polsce i za granicą, bo pomagamy też polskim rodzinom w Norwegii, w Holandii czy Niemczech. Tam, gdzie te urzędy takie jak Barnevernet czy Jugendamt zabierają na masową skalę polskie dzieciaki.
Mhm.
Ale to są też sprawy precedensowe, takie jak chociażby pracownik Ikei, którego proces w tym roku wreszcie ruszył. Zwolniony za cytowanie fragmentów Biblii na wewnętrznym intranetowym forum pracowniczym. Czy wreszcie drukarz z Łodzi, który wreszcie doczekał się ze strony Sądu Najwyższego potwierdzenia, że jest niewinny i że miał prawo odmówić drukowania materiałów promujących organizację L G B T Business Forum, z której po prostu postulatami się nie zgadzał.
Chociaż już tak głośno o tym nie było, jak wtedy, kiedy z kolei był skazany, prawda?
Tak, oczywiście, no, wtedy, kiedy Rzecznik Praw Obywatelskich żądał skazania go i ograniczenia jego wolności.
To też jest ciekawostka. Hmm.
Natomiast ta sprawa wreszcie właśnie w grudniu tego roku znalazła swój szczęśliwy finał. Ale to są także nasze prace analityczne na poziomie europejskim. Unia Europejska w tym roku przyspieszyła ze swoją ideologiczną ofensywą. Mamy dwa dokumenty ramowe.
No, pani europoseł Jurowa jeszcze zapowiada, że to, to będą kolejne kroki.
Mamy...
No, z całą pewnością to przyspieszenie, to przyspieszenie będzie, będzie nam towarzyszyć w najbliższych latach, ale w tym jednym roku mamy przyjętą zarówno strategię genderową, jak i strategię równości L G B T.
Zresztą nie tylko ona.
To są dwa dokumenty, które mają być kodem genetycznym funkcjonowania całej Unii Europejskiej, a zarazem zapowiadają, że Bruksela ratyfikuje konwencję stambulską, o której przed chwilą mówiliśmy, bez względu na to, że znaczna część państw członkowskich ją odrzuca.
I mimo, że nie, nie ma do tego prawa w konwencjach europejskich, prawda? Przecież statut, statutach europejskich, bo to jest dziedzina zarezerwowana dla państw narodowych.
To jest... Nie ma, nie, nie ma żadnej wątpliwości, że wejście, że wejście w ten obszar prawa rodzinnego jest naruszeniem prawa traktatowego.
No właśnie.
I w tych wszystkich obszarach działanie organizacji społecznych, takich jak Instytut Ordo Iuris, takich jak cała koalicja organizacji konserwatywnych z Europy, które sprzeciwiały się chociażby ratyfikacji konwencji stambulskiej, jest niezwykle ważne, bo pokazuje, że społeczeństwo obywatelskie całej Unii Europejskiej jest aktywne i nie można po prostu ponad naszymi głowami decydować o sprawach wbrew woli państw narodowych. Bo waży się przecież, w tych latach właśnie waży się, w którą stronę pójdzie Unia Europejska. Czy my jednak będziemy wierni koncepcji ojców założycieli Unii Europejskiej, którzy mówili o państwach narodowych, którzy mówili o Unii Europejskiej ograniczonej do kompetencji jej przyznanych, czy też pójdziemy w kierunku neomarksistowskich teorii, gdzie, to ma, gdzie ma powstać federacja zarządzana centralnie ponad głowami obywateli.
No i z tymi prawami też dla homomałżeństw, o których mówił ten traktat, prawda? Ostatnio bodaj przedstawiany.
Tak jest. Strategia, strategia równości L G B T, gdyby została przyjęta, zmierzać będzie do zmuszenia Polski, Węgier, Rumunii, Bułgarii do akceptowania nie tylko tak zwanych związków małżeńskich osób tej samej płci, ale również adopcji dokonywanych za granicą przez polskich obywateli dla jednopłciowych układów.
Dokładnie.
To jest całkowite obejście suwerenności narodowej, całkowite obejście porządku konstytucyjnego naszych krajów.
Tak, jeszcze wrócę na chwilę do tych waszych działalności tutaj na gruncie lokalnym, na gruncie polskim, bo też na przykład występowaliście bardzo i występujecie cały czas w obronie wolności akademickiej, choćby pilotując i, i broniąc pani profesor Ewy Budzyńskiej, prawda?
To jest bardzo ważny temat. My w zeszłym roku, na początku tego roku opublikowaliśmy dwa tysiące dwudziestego raport o naruszeniach wolności akademickiej. Wyliczamy tam blisko trzydzieści rażących naruszeń wolności akademickiej w ostatnich latach. To są odwołane konferencje naukowe o bardzo niewinnych tytułach, jak na przykład wyzwania bioetyczne dwudziestego pierwszego wieku. A odwołane dlatego, że eksperci, którzy tam mieli przemawiać, profesorowie polskich uczelni, prezentują poglądy pro-life. To są wreszcie takie sytuacje jak pani profesor Ewa Budzyńska, jak pan profesor Nalaskowski, czy pan profesor Jacek Bartyzel, którzy są ścigani dyscyplinarnie za głoszenie w sposób otwarty konserwatywnych poglądów. W tych wszystkich sprawach staramy się podejmować interwencje, ale także przygotowaliśmy założenia ustawy, która, które zostały jeszcze podjęte przez pana premiera Gowina, a niedawno zostały przekute w pewnym sensie w konkretny już projekt ustawy o wolności akademickiej przez pana ministra Czarnka.
Mhm.
Mam, mam, mam wielką nadzieję, że ta inicjatywa ustawodawcza ze strony Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego zapewni gwarancję bezpieczeństwa na uczelniach publicznych, ale to jest dopiero początek, bo tak naprawdę te uczelnie publiczne zostały skolonizowane przez radykalnych ideologów i trudno mówić o jakimkolwiek odbudowie wspólnoty, odbudowie szacunku dla tożsamości narodowej, jeżeli środowisko akademickie będzie formatować studentów na modły ekstremalnej, radykalnej lewicy.
No tak, właściwie każdy z tych tematów, o którym mówimy, nadaje się na osobną zupełnie debatę, ale przy okazji jeszcze na koniec naszej rozmowy chciałem też no, pogratulować panu osobistego wyróżnienia. Został pan wymieniony, to taka informacja dla naszych słuchaczy, którzy może o tym nie słyszeli. Wśród dwudziestu ośmiu najbardziej wpływowych ludzi w Europie przez portal Politico w towarzystwie, <laughs> no nie wiem, czy tutaj przytaczę, czy nie, ale Angeli Merkel na przykład, czy Viktora Orbana. Ósme miejsce w kategorii też marzyciel. Jak pan przyjął to wyróżnienie, którego uzasadnienie było dosyć zabawne, muszę przyznać?
No, wyróżnienie rzeczywiście <laughs> z tytułem patriarcha było rzeczywiście dosyć, do, dosyć interesujące. Natomiast ono było wyrazem dostrzeżenia roli polskiego konserwatyzmu i polskiej myśli konserwatywnej w Europie. To jest jasne podkreślenie, że Polacy zaczynają w Europie się liczyć, że nasz głos, nasza wizja Unii Europejskiej, nasza wizja Wspólnoty Europejskiej, nasza wizja państw narodowych e, zaczyna być słyszalna i zaczyna wpływać na to, co się w Europie dzieje.
Mhm.
I to jest bardzo dobry znak, bo nam często się wmawia, że mamy właściwie żadne znaczenie, powinniśmy dać pieniądze i cieszyć się, że ktoś nam je przekazuje. Tymczasem Polska, czterdziestomilionowy naród w samym środku Europy, my powinniśmy aktywnie uczestniczyć w formowaniu polityki globalnej i polityki regionalnej i mam nadzieję, że tego typu dostrzeżenie naszej roli, bo przypisano mi tam nie tylko i wyłącznie moje zasługi i przewiny, ale także bardzo wiele rzeczy, które, które, które były dziełem innych ośrodków konserwatywnych w Polsce.
Całego zespołu. Mhm.
I bardzo się cieszę, że w ten sposób zostajemy dostrzeżeni, bo to też oznacza po prostu, że Polska staje się równoprawnym uczestnikiem debaty publicznej w Europie.
Panie mecenasie, panie prezesie, bardzo dziękuję za to, że zgodził się pan podjąć telefon, za rozmowę. No i przede wszystkim też gratuluję jeszcze raz i, i dziękuję za państwa ważną, niezmiernie ważną działalność, także w obszarze mediów, gdzie do, udało wam się do, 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 doprowadzić do szeregu sprostowań, między innymi przez Gazetę Wyborczą, czy na temat, czy nawet Martę Lempart ostatnio. Bardzo się z tego wszystkiego cieszę. Gratuluję, ukłony dla pana, dla współpracowników i najlepsze życzenia na nowy rok.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego w nowym roku.
Kłaniam się nisko, dziękuję jeszcze raz za rozmowę. Prezes Instytutu na Rzecz Kultury Prawnej Ordo Iuris, mecenas Jerzy Kwaśniewski był gościem Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań.